Poza standardową funkcjonalnością taką adekwatną do funkcji realizowanych przez kolektory danych, program F S-Kolektor S Q L posiada również opcję weryfikacji towarów na dokumentach. Aby taka weryfikacja była możliwa, w konfiguracji programu musimy zdefiniować parametry dostępu do bazy danych aplikacji F S Faktura S Q L. Może to być, tak jak w tym przypadku, baza umieszczona na serwerze, w chmurze. Może to też być baza udostępniona w sieci lokalnej. Wtedy aplikacja działająca mobilnie może się łączyć z taką bazą poprzez łącze Wi-Fi. Weryfikacja danych polega na tym, że wskazujemy dokument, który wiemy, że jest zapisany w bazie, znamy jego numer, czyli klikamy sobie tutaj na wprowadź numer i podajemy znaczącą cząstkę tego numeru, tak żeby on mógł zostać znaleziony. Na przykład F A łamane przez pięć przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Nie musimy tutaj podawać pełnego członu faktura V A T numer, sam ten człon taki znaczący jest wystarczający oraz nie musimy również używać tutaj dużych liter. Program sam to konwertuje podczas szukania. Klikamy OK. Aplikacja w tym momencie łączy się z bazą danych, szuka takiego dokumentu. Jeżeli go znajdzie, to wtedy u góry mamy wyświetlony numer, faktura V A T numer pięć przez dwa tysiące dwadzieścia jeden, już pełny numer, a poniżej mamy załadowaną listę produktów, które na tym dokumencie zostały sprzedane. I teraz, jeżeli weźmiemy jakiś towar, którego na przykład nie ma na tym dokumencie i spróbujemy go zidentyfikować, odczytując jego kod kreskowy, widzimy komunikat brak towaru na liście. No to weźmy sobie inny produkt. Tak jak widzimy, produkt został znaleziony. U góry mamy wyświetloną jego nazwę oraz ilość, która jest na dokumencie. Produkt został z listy od razu skasowany i dodatkowo usłyszeliśmy taki potrójny, charakterystyczny dźwięk, który również nam jakby sygnalizuje, że ten produkt jest ok, tak? Ten produkt na tym dokumencie się znajduje. Kolejny produkt, również potrójny sygnał, ilość pięć, sok, czarna porzeczka. Weźmy kolejny produkt. Tutaj oczywiście te produkty nie musimy podawać w kolejności takiej, jak są na dokumencie. To dowolno, dowolna jest tutaj kolejność. Kukurydza dziesięć sztuk została znaleziona. Szukamy dalej. Sprawdźmy mleko.
Również cztery sztuki. Mleko. Widzimy, ilość pozycji nam się zmniejsza. Woda mineralna. Sprawdźmy. Tak, ilość pięć, woda mineralna została również z listy usunięta. Zostały nam dwie pozycje. Sprawdzamy. Kolejny produkt. Tak, no musimy tutaj sobie wyostrzyć. Tak, krakuski pięć sztuk znalezione. I jeszcze jeden produkt. Zobaczmy, czy to jest ten produkt. Tak. Mamy komunikat, cały dokument został zweryfikowany pomyślnie. Pojawia się w momencie, gdy lista jest już pusta. No i ten ostatni, ostatni produkt tutaj mamy wyświetlony, ilość dwie sztuki, herbata Earl Grey. Tak więc w ten sposób możemy weryfikować zarówno faktury, przyjęcia, wydania. Po zweryfikowaniu produktu, produktów możemy od razu kliknąć sobie jeszcze raz tutaj na tę opcję wprowadzenia i wpiszemy sobie na przykład numer W Z łamane przez jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Klikniemy OK i jeżeli taki dokument będzie znaleziony, a jest jak widzimy znaleziony, no to towary mamy tutaj na liście i możemy przystąpić do ich weryfikacji.